Zapraszam Cię do wysłuchania kilku fragmentów mojej książki Nieruchomości krok po kroku.
Jaka będzie wobec tego najszersza grupa docelowa w nieruchomościach? Jeśli zamierzasz inwestować w małe mieszkania lub pokoje na wynajem, będą to uczniowie, studenci, osoby, które podejmują swoją pierwszą pracę, osoby, które stawiają swoje pierwsze kroki w dorosłym życiu. W przypadku małych mieszkań będzie to również część młodych małżeństw. Takie mieszkania powinny być zlokalizowane w pobliżu wyższych uczelni, szkół. Powinny być dobrze skomunikowane ze wszystkimi częściami miasta. Oczywiście, jeśli w pobliżu będzie znajdowało się przedszkole czy plac zabaw i infrastruktura handlowa, to będzie dodatkowym atutem takiej nieruchomości. Określając grupę docelową, musisz zastanowić się, dla kogo będzie przeznaczone mieszkanie, w które zainwestujesz. Powinieneś też określić, jakie osoby będą zainteresowane daną lokalizacją, konkretnymi cechami Twojej nieruchomości. Wskazując grupę docelową, możesz zdecydować o układzie remontowanego mieszkania i o sposobie jego aranżacji. Oczywiste jest, że inaczej zaaranżujesz sześćdziesięciometrowe mieszkanie dla singla, a inaczej dla rodziny z dwójką dzieci. Na sześćdziesięciu metrach przeznaczonych dla singla będziesz dążyć do wygospodarowania jak największej przestrzeni. Natomiast mieszkanie przeznaczone dla rodziny powinno mieć jak najwięcej sypialni oraz przestrzeń wspólną. Ekstremalną sytuacją podczas remontu jest chyba niedokończenie prac przez wykonawcę. Może się to zdarzyć w takich okolicznościach, że wykonawca sam zdecyduje o wyjściu z inwestycji. Może być również tak, że to Ty podziękujesz za współpracę nierzetelnej ekipie remontowej. Jeśli widzisz, że jakość prac jest daleka od oczekiwanej, z terminami też jest krucho i co gorsza, nic nie rokuje na poprawę tej sytuacji, to nie zastanawiaj się ani chwili nad pożegnaniem się z taką ekipą remontową. Kontynuowanie współpracy z nierzetelną i niefachową ekipą może jedynie przysporzyć Ci kolejnych problemów. Niezależnie z czyjej inicjatywy nastąpi rozwiązanie umowy, musisz to zrobić na piśmie. Spisz rozwiązanie umowy, wyceńcie wspólnie z wykonawcą wykonane prace, rozliczcie należne kary umowne. Jest to bardzo ważne, ponieważ bez rozwiązanej na piśmie umowy nie możesz zlecić dokończenia remontu innej ekipie. Po co prowadzić badania rynku nieruchomości? Przecież mieszkania sprzedają się jak świeże bułki. Czy na pewno tak jest? Czy na pewno będzie tak zawsze? W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zacząłem obserwować wyhamowanie na rynku nieruchomości. Szczególnie w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mieszkania nie sprzedawały się tak dobrze, jak jeszcze na początku roku.
Nie tak dobrze, czyli jak? Wcale się nie sprzedawały, rynek stanął w miejscu, czy tylko nieco przyhamował, a może hamowanie było ostre? Otóż w mojej ocenie inwestycje, które były dobrze przygotowane, rzetelnie przemyślane i przeprowadzone zgodnie ze sztuką i wiedzą, wciąż dają zarobić inwestorom.